Cześć, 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 z tej strony Violet i witam Was w pierwszym na tym kanale Q&A. Jak widzicie, jestem na dworku, ale to ze względu na to, że polecono mi nagrać coś na zielonym, cokolwiek to znaczy. Jakość dźwięku może być raczej kiepska, ale mam nadzieję, że przynajmniej da radę zrozumieć to, co mówię. Daliście mi trochę pytań, kto nie zadał, ten niech żałuje, więc zacznę od tych, powiedzmy, najbardziej typowych dla Q&A. Pierwsze pytanie, top 5 ulubionych postaci z anime. Pozwolę sobie rozbić się na postacie żeńskie i męskie, bo jest ich dość sporo i ograniczenie się do jedynie 5 byłoby trudne, żeby nie było ograniczenia się do 10 również. Z moich ulubionych żeńskich postaci mogę wymienić Rizę z Fullmetala, Hanji z Ataku Tytanów, Isabel z The Promised Neverland, Momoko z Paradise Kiss oraz Balalajkę z Black Lagoon. Jeśli chodzi o męskie postacie, wymieniłabym Nanamiego z Jujutsu Kaisen, Yasu z Nany, Shinichiro z Tokyo Revengers, Asha z Banana Fish oraz Kurapikę z Hunter x Hunter. Moi ulubieni animetuberzy. 5 nie wymienię, bo jest to troszeczkę za dużo, jednak musiałabym powciskać już te dwie konkretne osoby. Tak więc podam Wam moich trzech ulubionych twórców, którzy tworzą coś w tematyce anime. Będzie to Kani ze względu na to, że jego treści są bardzo spójne, filmiki są krótkie, ale jednocześnie takie pełne. Bartek z 4 Pasje ze względu na to, jak długie i dokładne są jego analizy odcinków. No i moim ulubionym, najulubieńszym animetuberem będzie Auron, ze względu na to, jak długie są jego materiały, to, że potrafi przez 20 minut mówić o 20-minutowym odcinku. Oglądam go też bardzo długo, bo od czasu emisji trzeciego sezonu Shingeki, tak więc będzie już, liczę, moment, 17? 6 lat, 6 lat będzie. Czy robisz coś poza YouTube'em? Tak, czytam dużo książek, piszę oraz staram się wystartować z podcastami. Marnie mi to idzie. Kolejne pytanie, ile mam lat? Mam lat 18. I gdzie mieszkasz? Jestem spod Warszawy. Czy twoi rodzice wiedzą, że masz kanał? Tak, moi rodzice wiedzą, że mam kanał. Raczej bardziej w niego nie ingerują. Cieszą się raczej, że robię coś więcej i nie siedzę tylko na telefonie, tak więc raczej są pozytywni względem tego. Ostatnie pytanko, jakiej muzyki słuchasz? Tak więc nie ograniczam się do jednego gatunku, naprawdę słucham bardzo wielu artystów, ale raczej skupiam się na ich pojedynczych utworach, ewentualnie na albumach, bo tak całościowo to niekoniecznie. Aktualnie mam fazę na rocka i moim ulubionym zespołem jest Starset. Pytanie od kolejnej osoby. Czy jest jakaś postać, z którą się utożsamiasz i jeśli tak, to dlaczego? Powiedziałabym, że jest to Nanami Kento ze względu na jego... Powiedziałabym, że ze względu na jego dość poważną minę, którą moi bliscy muszą oglądać na mojej twarzy praktycznie codziennie. Wiem, ciężko w to uwierzyć, ale tak jest. Poczucie humoru bliskie zera, dodatkowo chroniczne zmęczenie życiem. Oprócz tego zamiłowanie do marynarek oraz panterki. Twoja szczera opinia o Radomiu. Nie wiem, miasto jak miasto. <laughs> Byłam chyba, tak mi się wydaje, nie pamiętam. <laughs> Barcio pyta, kiedy robimy razem film. No kurczę, nie wiem. Jak się do mnie odezwiesz? Kiedy film z Missanem? Bo ja wiem, no kiedyś coś tam planujemy coś nagrać. <laughs> Jak na razie nie są to jakieś górnolotne plany.
Szymon pyta, dlaczego Kobeni to najlepsza waifu. Bo ja wiem, ty powinieneś to wiedzieć. Hej, witam z innego miejsca. To wideo jest bardzo chaotyczne. Bateria się skończyła, także dogrywam tutaj odpowiedź na jeszcze dwa pytanka. W zasadzie to trzy. Top 10 lub top 5 najmądrzejszych ludzi. Cóż, jeśli miałabym wymieniać osoby z mojego otoczenia, to na pewno w topce umieściłabym babeczkę, która uczy mnie chemii. Tak poza tym nie powiedziałabym, że mam w swoim otoczeniu jakichś geniuszy. Samo pytanie też jest bardzo ogólne, bo ktoś może być, wiesz, genialnym malarzem, genialnym aktorem, genialnym pisarzem, genialnym matematykiem i tak można by mnożyć, bo to jednak jest bardzo takie rozległe. Ktoś może być inteligentny, mieć dużą wiedzę, a ktoś może być mądry życiowo, także nie jestem w stanie jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. Jako genialnego mangaka mogę na przykład wymienić Isayamę, bo stworzenie czegoś takiego jak Atak Tytanów bez wątpienia wymagało ponadprzeciętnej kreatywności. Tak samo zresztą autorów odpowiadających za jedne z moich ulubionych dzieł. A teraz mamy dwa bardzo ciekawe pytania, na które będę miała okazję się wygadać. Tutaj pierwsze pytanie czytam. Jakie jest twoje ulubione anime oraz manga? No i właściwie dlaczego je lubisz? To z powodu bohaterów, historii czy może czegoś jeszcze? Drugie pytanie od razu, ponieważ myślę, że jest ono dość połączone i być może odpowiem na nie za jednym razem. Drugie pytanko. Co jest dla Ciebie najistotniejsze przy anime czy mandze do tego stopnia, że jesteś w stanie zignorować słabe wykonanie pozostałych elementów? Czy w ogóle masz coś takiego? Tak, zdecydowanie mam coś takiego. Ale zacznijmy od pierwszego pytanka. W gruncie rzeczy bardzo ciężko mi wyodrębnić jedną, jedyną serię, którą lubię tak najbardziej. Chodzi mi teraz po głowie dużo nowych serii, takich jak Blue Lock, Tengoku Daimakyo czy Vinland Saga. Również Chainsaw Man, wspomniany przeze mnie Atak Tytanów, ale jeśli miałabym wybrać taką serię, którą obejrzałam i faktycznie została ona ze mną tak na dłużej, to mogłabym wskazać Hunter x Hunter oraz Full Metal Alchemist. Raczej Brotherhood, ale ta starsza wersja też jest cudowna. No i dlaczego je lubię? Czyli w zasadzie co dla mnie to znaczy, że seria jest dobra. Zwracam uwagę na te dwa właśnie wymienione przez ciebie aspekty, czyli na fabułę oraz na bohaterów. Gdy jest ona spójna, przemyślana, ciekawa, a bohaterowie są żywi i zapadają w pamięć, to jest mi to zwyczajnie przyjemnie oglądać i tym właśnie jest dla mnie moja ulubiona seria. Jeśli chodzi zaś o mangi, to mam zgoła inne preferencje. Tak jak jeśli chodzi o anime, siedzę bardziej w shounenach, akcji i walkach, tak w mangach zwracam uwagę bardziej na serie z gatunku okruchy życia czy romans. I tu, tak jeśli chodzi o fabułę, jestem nieco mniej wymagająca. Jednak nie wymagam jakoś mało od bohaterów, bo też jest dla mnie ważne, by byli interesujący i po prostu tacy niemdli. No wiecie, mocno zakreśleni. I tu również podam dwa tytuły: Kształt Twojego głosu oraz Nana.
No i drugie pytanko, na co jestem w stanie przymknąć oko, jeśli chodzi o tę serię, te czy inne. Jest to zdecydowanie animacja czy kreska. Ciężko jest tego wymagać od starszych, dobrych serii, bo jednak mamy dzisiaj zupełnie inne technologie, rysunki są inne, animacja też nie była tak szczegółowa, tak więc no tu mimowolnie przymykamy na to oko. Ale nawet teraz, jeśli chodzi o współczesne serie, nie jest to coś, na co zwracałabym taką dużą uwagę. Jednak jeśli jest dobra fabuła, jeśli są ciekawe postacie, to ja jak najbardziej będę to oglądać i będę się tym zachwycać. Wiecie, ja przeżyłam patyczakowate sylwetki w Nanie, ja wszystko przeżyję. Jest jeszcze jedna kwestia, nieco dziwaczna, <laughs> szczerze powiem, ale jestem w stanie zignorować słabe zakończenie dobrej serii. Oczywiście kwestia tego, czy coś się komuś podoba, czy nie, to jest dosyć indywidualna jednak, ale nawet jeśli chodzi o serie, które są powszechnie uważane za dobre i zakończenia ich, które są uważane za złe. I tutaj dam za przykład Death Note'a, tak? Część osób, część widzów uważa, że wszystko, co działo się po śmierci Ela, to jest jedna wielka pomyłka, że to się tam nie powinno znaleźć i to jest wykasowane. W ich głowie to, co się działo później, nie istnieje. Jest to uważane za jakieś tam potknięcie, jakiś taki mały spadek w jakości serii, ale mimo wszystko ja Death Note'a oceniłam 10 na 10 i bez znaczenia, czy on skończyłby się w momencie śmierci Ela, czy tak jak teraz się skończył, on jest dla mnie wciąż 10 na 10. Inna sytuacja. Na mangaków często kładziona jest presja tego, by dalej kontynuować serię, mimo tego, że tak naprawdę chcieliby ją już teraz zakończyć. To prowadzi do oczywistych spadków jakości tej serii, o czym przed chwilą wspomniałam, kończeniu jej w słaby sposób, w niewłaściwym czasie. Ja mam to do siebie, że wykazuję się w tym przypadku jakąś taką wyrozumiałością i jestem w stanie po prostu zamknąć oczy i nie patrzeć na zakończenie, dorobić sobie własne. I tu chyba nikogo nie zdziwię, mówiąc, że lubię zakończenia otwarte. Dobrze, i tym otwartym akcentem kończymy to Q&A. Boziu, teraz patrzę, że dograłam 5 minut. Jeszcze trzeba zmontować wideo, na którym odpowiadam na pozostałe pytania, na te pierwsze pytania. I tutaj chyba pod koniec wam wstawię jakieś śmieszne wstawki, bo to, co się tam działo, to jest hit. Hit. Dzięki, cześć. Coś wyszło słońce. No. Zaczęło mnie prześwietlać.
Nagraj, jak ty wcinasz dziadka pomidory. <laughs> Dieta cud. Długo jeszcze będziesz?
No.
Bo ja chciałam tutaj wybielić.
Nie da rady.